Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w piątek. Tak, ja wiem, że jest piątek, nie pomyliły mi się dni tygodnia, natomiast wczoraj był jeszcze większy bałagan i wczoraj to wyglądało jeszcze bardziej źle, więc uznałam, skoro Bazu pytał, że jeśli nie przyjdę w czwartek, to może przyjdę w piątek, kurde blacha, jaka presja, <laughs> to mówię, no zasadniczo mogę Wam pokazać na tą chwilę tak, jak to wygląda, choć to jeszcze się zmieni, bo tu mi jeszcze jakieś habazie zalegają i nie mam pomysłu, co z tym zrobić. Natomiast jak widzicie, komoda stanęła tutaj, mimo że tutaj miało stanąć biurko. Biurko pokażę Wam na samym końcu, bo domyślam się, że dużo mniejszy procent z Was jest zainteresowanych tym biurkiem, więc jakby wpierw roślinki, tak więc moja paskudna komoda, którą już na pewno w tym roku wymienię, bo już patrzeć na nią nie mogę, to jest kurde mebel, który jest duży i w ogóle nie jest pakowny, nie? To jest taki mebel, taki wiecie, żeby był, nie? I kurz zbierał. Więc komoda ostatecznie stanęła tu, a na niej, słuchajcie, stanęły sobie aglaonemy i ja tak mam właśnie zamiar, kurde, teraz sobie trzymać aglaonemy, więc mamy aglaonemę z testów pasty cytokininowej. Tutaj mamy aglaonemę, która wcześniej już stała na tej komodzie, jak ta komoda stała teraz, gdzie stoi biurko. No i patrzcie, co tu się wydarzyło. Zobaczcie, jaka jest blada. Tutaj już jest nawet umierające liście w porównaniu na przykład z tymi, które doświetlane były. No nie? Jaka jest różnica? Ona jest taka blada, wypłowiała. Więc no ona sobie stoi tutaj. No i tutaj mam jeszcze jakieś dwie inne aglaonemy. Tutaj na froncie jest Inimini, a tam z tyłu jest Jinfen, czy tam Legacy. O, tutaj, prawda? Bo to ciężko rozpoznać, która jest która. I hoję sobie na razie dałam tutaj tego greena, żeby nie zwisała mi już z regału, tylko na razie jest tu i powieszę ją na jakiejś takiej makramie. Tutaj jeszcze dodatkowo, słuchajcie, będzie zamontowana lampa. Ta lampa, znaczy ta druga lampa, <laughs> no bo są dwie, prawda? Więc w weekend zamontujemy, także tutaj aglaonemki będą miały światło, więc spoko, tu na komodzie planuję przechowywać sobie aglaonemy. No i tak, idąc tutaj regałem, to wiem, że ta półka już się na pewno nie zmieni. I tutaj mamy tego Billy T z nowym liściem, który się rozwija. Piękny, cudowny. Tutaj jest Lux. To jest jakaś mieszanka Luxa. On jest chyba ten od Ewy, powiem Wam. No ale jakby nie mogę się z nim rozstać. Jest przepiękny. Patrzcie, jaki duży liścioch. I tam nowy z tyłu, o tam, o tam, no po prostu piękny. Zmieniłam mu doniczkę, ona taką właśnie. Będzie sobie na knocie, spoko. Tu sobie ukorzeniam epipremnum. Także było, no nie, tak. Ja się człowiek skichał, o Boże, o Boże. <laughs> Mam okno uchylone, mokre włosy i człowiek od razu kicha. Słuchajcie, niższa półeczka, proszę bardzo, tu jest na przykład Antek, ten Silver Blush bez krzemu, tutaj jest Little Star. O, O, pięknie, pięknie. No tu jest monsterka, Aglaonema, Red Veins, tak, czyli ta czerwono-zielona, tak? Ona. O. Już zaczyna troszeczkę pokazywać swoje te. I jak pamiętacie, miałam takie dwie, w sensie to jest ta większa, a ta mniejsza niestety znowu się rozpuściła. Już o tym rozmawiałam z Mateuszem. Jakby o co chodzi, no i jakby no oboje doszliśmy do wniosku już po raz kolejny, że no po prostu tak. Tak została wykonana i on też widzi, że u niego te Red Red Veinsy mają się tak sobie, no nie? I na najniższej półeczce mamy głównie to właśnie projekt krzem, czyli Filka, mamy Silver Blusha i tutaj stoi, proszę bardzo, monsterka, tak? Czy tam się coś jeszcze ukrywa? Nie, tam jest kubek, a tam mam jakieś coś tam w ukorzenianiu. Tak, no jeśli chodzi o tutaj, to się nic nie zmieniło poza lepem, którego tutaj przyczepiłam i już się trzykrotnie w niego wczepiłam, tak. <laughs> Aha, i tak, tutaj to stoi coś, co tutaj od zawsze stało, więc niech sobie dalej stoi. No i stoi Fyrdas, z którym no tak trochę nie wiem, co mam zrobić, więc na razie stoi tu. Nie wiem też, co mam zrobić tak do końca z tym, <clears throat> bo to tutaj na przykład to jest coś, co ogarnęłam w taki sposób, to jest albo ta botaniczna odmiana z roślichy, albo ta Red Arrow. Nie mam zielonego pojęcia, która to tutaj żyje, natomiast jak sobie wiecie, tutaj poglądałam tą doniczkę, bo w tym filmiku no i czego nie rośniesz, to tu było wszędzie pełno takich suchych. Uznałam, że może lepiej będzie ją po prostu skrócić z tego suchego wszystkiego i niech ona sobie tutaj rośnie, no nie, bo tutaj rośnie jedna, a tutaj rośnie druga, taka zawinięta. Mówię, no dobra, nie? Tam mam jeszcze jakąś monsterę, to jest ta monstera z pasty cytokininowej. Tutaj jeszcze w wiadrze ukrywa mi się Dark Knight, też z roślicha. Ona jest akurat w ukorzenianiu, bo już miała 2 metry, to mówię, dobra, don. No nie? I tutaj sobie poprzenosiłam jakieś takie roślinki, które ukorzeniam, więc no to nie jest zbyt dobre miejsce, szczególnie, że one już korzenie mają <laughs> i dostają nawóz, więc powinny mieć trochę więcej światła. No ale i że tak powiem, no jak na razie, jak widzicie, nawet tutaj na Growboxie leży taka, to jest taka podstawka do laptopa, no nie? To sobie można właśnie tak ona płasko położyć i później podnieść i przenieść gdzieś laptopa, albo można tutaj takie nóżki rozłożyć, no nie, i sobie postawić. Taki stoliczek się wtedy z tego robi, więc jak na razie widzicie, nawet to leży tu teraz, bo <laughs> no bo się nie ogarniam z czasem, tak? To wiecie, praca, inne obowiązki i tak dalej, no nie? I wychodzi na to, że później człowiek jest zmęczony, już mu się nie chce biegać z doniczkami. No właśnie. A oto i mój kącik, kurczę, z biurkiem.
<laughs> Tak to właśnie wygląda z daleka, bo muszę to jakoś objąć w kadrze razem z fotelem. I biurko jest fajne, bo możemy je sobie wspólnie włączyć i ono się włącza, to się włącza tak, na taki kolor czerwony. A teraz sobie mruga na takim ustawieniu, które ja sobie ustawiłam, czyli na takim to właśnie oto takiej tęczy, która tak płynie. Widzę, że w kamerze to wygląda tak drętwo trochę. <laughs> Niestety, ale na żywo wygląda to bardzo ładnie. Poza tym jest dzień dość jasny, więc no sami wiecie, nie? Tak to wygląda. Tak, tu papierek, odkładam na niego e-papierosa, a tutaj słuchajcie, mam chusteczkę, bo ja mam skórę atopową i ta podkładka ma tutaj taką specjalną bulwę na nadgarstek. I to jest spoko, tyle tylko, że jak za długo coś robię i tak dalej, to później mnie nadgarstek boli, więc sobie owijam czystą chusteczką, żeby mnie skóra nie bolała. No niestety, jak się ma skórę atopową, to czasem trzeba robić dziwne rzeczy. No i tu jest, słuchajcie, fotel. O taki, o, właśnie Tosiek bardzo lubi próbować na niego wejść i później na biurko, bo jej się podoba najwidoczniej to, jak tutaj się coś rusza, bo na tym drugim stoliku, który mamy, tak wiecie, no na normalnym stoliku, no to się nic nie rusza, tak? A tutaj coś błyszczy. Więc tutaj proszę bardzo fotel. Fotel też może świecić, ale muszę do niego sobie dokupić dłuższy kabel, bo tutaj jest, ale jest zbyt krótki, więc on też tak potrafi błyszczeć na takie właśnie kolory. Ewentualnie może pulsować albo świecić na jakiś konkretny kolor, albo na jakieś tam dwa różne kolory, no nie, jakby wiecie. Tu jest cała masa możliwości dla kogoś, kto lubi, żeby mu się świeciło, tak? Więc tak to właśnie o, tak to właśnie wygląda. Kable są ukryte tutaj w takiej specjalnej łuzie. Tam jest też cały przedłużacz, choć przedłużacz to akurat myślę, że trochę sobie zmienię i pójdą tam tylko same kable. Tak więc bardzo fajne rozwiązanie, bo tutaj podłoga jest po prostu pusta, tak? Za nic nie pociągniecie, tylko że tam mi akurat zwisa kabel od odkurzacza, bo tam odkurzacz stoi. No i w tym biurku są jeszcze takie, o, świecące nóżki tutaj po bokach, żeby iluminancji było, wiecie, jeszcze więcej, no nie, tak więc tak one sobie tutaj błyszczą i one są zintegrowane z tym, co się dzieje tu. Więc jeśli na przykład tutaj ustawimy sobie, żeby świeciło nam na zielono, to i nóżki będą świecić na zielono. A że ja ustawiłam tęczę, czyli pełne RGB takie płynące, no to i tutaj nóżki z obu stron tak właśnie świecą. Tak. Więc jakby tak to właśnie wygląda. <laughs> Jak na razie jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się podoba. No wiadomo, że biurko mogłoby być inne, ale słuchajcie, zaletą tego biurka jest to, że ono ma szklany blat.
I jakby to ma swoje plusy i minusy. No minusem jest to, że on jest czarny i szklany, więc wiecznie już kłaczki Tośki, wiecie, zgarniam, zdmuchuję, strzepuję, sprzątam, ale plusem jest to, że po pierwsze łatwo go umyć, poza tym jest chłodny, a komputer mimo wszystko się grzeje, bo ja zamiast, nie zamiast, Boże kobieto, skup się, no powiem wam, że zmęczona jestem. <laughs> A weekend też nie będzie jakiś taki, wiecie, super lekki. Ja poza pracą na tym laptopie też gram w gry, więc wiecie, no komputer się zgrzewa, tak? To normalne, to naturalne. Tosieńku, a ty co powiesz? Matka, ja ci powiem, że ja nie mogę wskoczyć na ten stolik nowy. I dlaczego ty już ze mną nie siedzisz na podłodze albo na kanapce? No Tośka to jest taka niezadowolona, muszę wam powiedzieć, że ja teraz siedzę przy tym biurku, a nie z nią. <laughs> Denerwuje się ona, wiecie, tutaj sobie skacze, nie? No, ja siedzę tu, a ona skacze tu, tutaj sobie siedzi i wiecie, i jęczy na mnie, nie? Mruczy tam, szczeka, warczy, nie? Żeby albo ją wziąć na kolana, albo do niej w ogóle jakąś interakcję z nią przeprowadzić, no nie? Tak więc denerwuje się, bo na Luśce to tam w ogóle nie zrobiło żadnego wrażenia, nie? Ale Tośka, o mój Boże, nie? Mam nadzieję, że jak jej się ta cieczka skończy, to jakoś tak trochę się ogarnia. <laughs> No. No to tak naprawdę to jest tyle z tego, co mogę wam pokazać. No jak widzicie, tu tak to wygląda, no. Trochę inaczej i muszę przyznać, że oboje z Pawłem musimy się przyzwyczaić. Może kiedy tutaj z powrotem dodamy tą drugą lampę na tym wysięgniku, żeby świeciło tu, może się w końcu zrobi tutaj w tym kąciku troszeczkę jaśniej, bo wieczorem, muszę przyznać, stąd tak jest trochę za ciemno, no nie? A już jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że tutaj cała ściana była jasna. A teraz, kurde, jednak tej lampy brak, no nie? No i regału też jednego brak. <laughs> Co począć z resztą roślin? Ej? <laughs> Ja nie wiem. No. No to co? No to tak to właśnie wygląda, bardzo proszę. No, pod presją <laughs> pokazałam. No nie jest najgorzej, tak? Jakbym miała wczoraj, czyli w czwartek, kręcić ten filmik, no to to byłby pieprznik. O Boże. <laughs> Dzisiaj, uwierzcie mi, jest akceptowalnie. <laughs> Naprawdę. No to co? No to kochani, no to miłego weekendu. Dziękuję, że tutaj dzisiaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że sympatycznie spędziliście chociaż tą krótką ze mną właśnie chwilkę. No i co? Do zobaczenia w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie. To pa!